Ale czas. Patrz! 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 Patrz!
Jak on był? No jak szedł tam trener.
Tomek, no cóż, kolejny mecz, kolejna porażka Karkonoszy. Drużyna na tą chwilę sięga dna.
No nie wiem, co to znaczy sięga dna, bo piłka nożna jest grą zespołową i sytuacje, które mieliśmy, oceniam minimum na 2-3, które powinny zakończyć się bramkami. Niestety nie dopisało szczęście. No nie ukrywam, że drużyna pokazała dzisiaj charakter, taką reakcję, której oczekiwałem i graliśmy naprawdę nieźle, no ale wiadomo, wy i kibice oceniacie wyniki, a niestety te są niekorzystne.
Po meczu we Wrocławiu ze Ślęzą powiedziałeś, że mecz z GKS-em Kobierzyce będzie spotkaniem o twoje być albo nie być. Czy nadal podtrzymujesz tą tezę i co dalej może w ten sposób?
Oczywiście Z drużyną ustaliłem, że w tym meczu, jeżeli nie będzie zwycięstwa, to nasza praca podda, że tak powiem, się pod małą wątpliwość. Chociaż nie ukrywam, że i w tygodniu zaangażowanie było na treningach i już po tamtym meczu we Wrocławiu były pewne właśnie i komentarze, i głosy zmiany trenera. I tutaj drużyna powiedziała, że takiej opcji nie biorą pod uwagę, że to nie jest wina trenera, tylko po prostu są inne czynniki, które wpływają na brak punktów i zdecydowali się, że chcą dalej ze mną pracować. Nie ukrywam, że po tej porażce moje słowa znowu zostaną, że tak powiem, gdzieś tam użyte jako jakiś miernik i nie wiem, jak się tutaj zachowa zarząd, ale po tej porażce no, będziemy musieli znaleźć jakieś rozwiązanie, bo idąc tak dalej, to naprawdę Karkonosze będą w bardzo ciężkiej sytuacji, a nie ukrywam, że dzisiaj mecz był wyjątkowo do wygrania.
No tutaj odnośnie właśnie twojej sytuacji, twojej dalszej pracy z klubem, to krążą plotki, nie wiem na ile prawdziwe, że podobno zostanie rozwiązana z tobą umowa o pracę i zostanie zatrudniony nowy trener. Coś wiesz na ten temat?
No to wiem, co panie redaktorze pan napisał na forum, że od poniedziałku tamtego miał być nowy trener. Niestety tak się, że tak powiem, nie stało. A te informacje to wyście mieli, a nie ja, że ma być nowy trener.
Czyli po tej porażce sam nie zamierzasz podawać się do dymisji?
No, gra, którą dzisiaj widzieliśmy, naprawdę napawa mnie optymizmem, że drużyna potrafi, a nawet wszyscy widzieli, że sędzia nie uznaje prawidłowo strzelonej bramki przez Mateusza Durlaka, co jest też dla mnie takim trochę skandalem, żeby sędzia liniowy z odległości 50 metrów pokazywał chorągiewką zagranie ręką zawodnika, który wchodzi z lewej strony boiska i piłkę ma z lewej strony. Także to są rzeczy, które po prostu już naprawdę się tak też nam skumulowały jako taki niesamowity pech i ja po prostu, że tak powiem, ustalę z zarządem dalsze nasze losy.
Dziękuję.
Bardzo proszę.